Ale go pukło.
Siema, z tej strony Rafik, a to jest trzeci poradnik z Giants Editora. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku, poradniku, dokończę tłumaczenie opisywania całego naszego menu. Skończyłem ostatnio na Navigation Mesh, teraz przejdźmy do zakładki View. View i mamy kamera i to jest ta sama opcja, co klikając w tym miejscu mamy. Przełączanie się pomiędzy kamerami. Dalej mamy, tak samo w tym miejscu możemy framed rotate zaznaczyć, jak i tutaj. I praktycznie no to jest prawie, ale nie do końca te same opcje posiada. Także najpierw opiszę tutaj. Mamy jeszcze zaznaczanie pomiędzy, to jest jakby, nie wiem, wierzchołkowy tryb czy coś takiego, który nam pokazuje tylko łączenia jakby. A ja się nie znam na modelowaniu, także nie będę się wypowiadał może. Zostawmy to bez mojego komentarza. Używamy opcji Shaded, żeby wszystko widać było. Profile. Profil. Tutaj mamy wybieranie ocieniowania podczas robienia mapy. Klikając na low, usuwają nam się cienie. Często jak coś gdzieś jest ciemno, czy w jakimś budynku robimy, możemy sobie włączyć te cienie. A jak potrzebujemy coś zobaczyć, jak coś wygląda, to sobie włączamy high albo medium, medium. Tutaj akurat jest bez mniejszej różnicy, większej różnicy. <clears throat> Lecimy dalej. Show. I tutaj mamy to samo, także będę może tu pokazywał. Show lights, czyli nam pokaże właśnie te żółte linie w koło. I to jest zasięg działania naszego światła. Prawdopodobnie, tak mi się wydaje. Odznaczam tę opcję, bo nie jest mi to potrzebne. Show Audio Sources. To są jakby promienie, w którym słychać te dźwięki, które dodaliśmy. I zaraz zaprezentuję coś odnośnie tego. Jak widzicie teraz ten okrąg, co tutaj był od dźwięku, on zginął. No ale możemy to przywrócić. W tym miejscu właśnie mamy te uporczywe szczekanie pieseła na góralach V2. A tutaj mamy ćwierkot świnek i chrumkanie ptaków. Dobra. Co my mamy jeszcze dalej? Show Physics. To akurat nie wiem, do czego służy, ale w najbliższym czasie, jeżeli znajdę odpowiedź na to moje pytanie, albo ktoś mi powie, no to wspomnę o tym. Tak samo Shape A. No to jak widzicie, jakieś zbędne opcje. Może one nie są zbędne, ale dla mnie są zbędne na razie, dopóki całego Giantsa nie znam. Show Bones. Też nie widzę, aby coś się specjalnego zmieniło.
To jakieś kości chodzi? Nie wiem. I teraz tak, mamy Navigation Meshes. To akurat jest ważna opcja, bo ona pokazuje nam teren, po którym chodzą nasze zwierzaki. Jak widzicie, tutaj mam wyznaczony teren pod krowy, kurczaki i owce. Ale podczas robienia mapy no to się nie przydaje. I Show Dynamics, też nie wiem, do czego to służy. Także jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć, miałby pragnienie takie, no to przepraszam, niestety ja nie wytłumaczę bynajmniej w tej chwili. Kolejne, Selectable. Tutaj mamy taką opcję, która pozwoli nam wyłączać zaznaczanie jakieś, właśnie tutaj mamy bezpośrednio napisane światła, czyli kiedy mamy zaznaczone Selectable Lights, możemy zaznaczać światła. Nie wiem, czy uda mi się słońce zaznaczyć. Wpierw bym musiał zrobić show i żeby to słońce było widać w tym miejscu. O, i w tym miejscu, i teraz zaznaczyłem jakby słońce, które podróżuje nam po mapie, kiedy gramy. Ale to jest przydatna opcja, odznaczona, znaczy przydatna, odznaczona opcja. Kiedy robimy ciągnik albo coś, one mają światła dodane. I kiedy potrzebujemy na przykład maskę zaznaczyć albo coś, no to jest uporczywie, bo nam się te światła zaznaczają. Także polecam odznaczyć tą opcję i nie będzie nam przeszkadzać. Selectable Audio Sources. I tu właśnie chciałem o tym wspomnieć trochę więcej. Tu mamy nasz epicentrum naszego dźwięku i teraz wspomnę to, o czym nie powiedziałem ostatnio. Kiedy stworzymy nasz dźwięk, czyli klikając Create i Audio Source i kiedy zaimportujemy nasz plik WAV, no to tutaj możemy dokonać ustawień, a dokładnie przełączając na zakładkę Audio. Tutaj mamy ścieżkę naszego pliku, na przykład tutaj mamy sound i pies.wav. Range to jest range. Pal pies, jakby to miało czytać. Miałoby być czytane. Ale istotne jest to, że to jest promień naszego dźwięku, czyli na przykład zmieniając go na 50, no to jak widzicie tutaj od razu nam się to zmniejsza. Zmniejszając powiedzmy na 10, no to ten promień będzie malutki, tylko w tym okręgu, w tym obszarze będzie słychać ten dźwięk. Inner range to jest wewnętrzny promień. I tutaj ciężko mi określić, jak to działa, ale to po prostu wpływa na jakby głos. Ciężko mi wytłumaczyć ogólnie. Musielibyście sami popróbować.
Zaleca się według mnie, aby range normalny był większy od inner range'a. Coś mniej więcej w tym stylu. Volume. Tutaj mamy głośność. Możemy na przykład wpisując wartość 2 jeszcze raz taką głośność dźwięku uzyskać, albo wpisując wartości dziesiętne, no powiedzmy tam mniejsze. Loop, czyli tutaj zapętlanie, czyli powiedzmy jak ten nasz pies zaszczeka i to powiedzmy trwa 2 sekundy tam, how. To żeby nie było, kiedy wejdziemy i on zaszczeka i będzie cisza, no to klikujemy loopowanie i wtedy ten dźwięk nam się zapętla. Frequency i duration, no tutaj mamy głośność i częstość odtwarzania tego dźwięku. I odnośnie dźwięków to będzie chyba tyle. Odznaczę zaznaczanie tych audio source'ów. I teraz tak, grid. To pewnie będę musiał zejść pod mapę. O, tutaj mamy siatkę. Jak widzicie, tu jest zerowy poziom mapy, czyli mapa jest trochę wyżej niż 0 współrzędne. To jest, ogólnie ja tej opcji nie używam. To jest bardziej jak mam jakiś model załadowany czy coś w tym stylu. Możemy siatkę załadować, aby mieć jakiś punkt odniesienia. Ja nie używam. I polycount. Szczerze mówiąc, to nie wiem zbytnio, co to jest. Już kolejna rzecz, której znaczenia nie znam. Ale że jest zaznaczone, no to pozostawię zaznaczoną. Nie dyskutujmy z tym, chyba że ktoś się zna, wytłumaczy mi, to ok. To przepraszam. Dobrze, dalej. Zakładki window i odnośnie tych zakładek to będę w kolejnych także poradnikach to bardziej opisywał. To nam nie jest potrzebne. Ale skrótowo, tak najbardziej skrótowo, żeby już zapoznać Was, co Was czeka. Scenograf to jest lista naszych wszystkich modeli indeksów i polecam ją mieć z lewej strony. Ja Wam będę polecał mój sposób robienia mapy. Możecie na przykład te okienko, nie wiem, na prawą stronę przerzucić, ale poręcznie jest, kiedy to jest z lewej strony. Potem kolejnie mamy okno Attributes, czyli tutaj mamy atrybuty naszego modelu danego. Odnośnie całych tutaj tych fizmacentów wszystkich będę mówił później. Mamy User Attributes, to też będę mówił później. Mamy Terrain Editing. Tutaj mamy opcję odnośnie tworzenia terenu. O tym też będę mówił później. Mamy Animation. Tutaj To jest opcja, odnośnie której ja też niewiele wiem. A jest to spowodowane tym, że bo to jest chyba odnośnie programowania toru, trasy, jakichś modeli czy coś w tym stylu. Ja akurat się tym nie zajmuję, się na tym nie znam, także nie będę nikogo w błąd wprowadzał, no bo sam nie wiem, do czego to służy. Ale kiedyś się tym bawiłem, także coś tam kojarzę, że odnośnie to jest ruchomych elementów, tak jak sama nazwa mówi. Scripting. To jest przydatna opcja, kiedy mamy jakieś błędy w mapie albo jakieś errory. Tutaj nam wszystkie nasze błędy wykaże. Powiedzmy, gdy mamy jakieś tam teksturki nieprzerobione, czy jakieś błędy odnośnie fizyki, to polecam tutaj zajrzeć. Wtedy nam wszystko powie ta opcja. I Particle System to jest ustawianie naszego Particle System, ale to jest na tyle trudne, że nie będę tego lepiej pokazywał, bo może mi nie wyjść. Chociaż w sumie zaryzykujmy, jak ma być poradnik, no to praktyka też musi być. Tu mamy jakiś nasz Particle System. Sprawdzę, czy go dobrze zaznaczyłem, otwierając naszą listę scenograf. I tu musimy wejść w trigger. Jak widzicie, zaznaczył mi się jeszcze trigger. Muszę wejść tu i teraz dopiero mam nasz Particle System, który tam możemy przesuwać czy coś. Czyli tutaj E, E, M, M, T, emitter 1. To jest nasze Particle System. I tutaj mamy ustawiania odnośnie tam różnych opcji. Możecie popatrzeć, jak zachowanie tego się zmienia. Jak tutaj coś zmieniam. Jakieś ustawienia, możemy, nie wiem, je powiększyć właśnie. Ustawiać, żeby ono się jakoś efektywniej sypało, bądź mniej efektywniej. Albo prędkość, na przykład tutaj jest chyba... Jeszcze możemy ustawić czas, co ile ma się na przykład jakaś partia sypać. No tutaj musi każdy popróbować, bo o, jak widzicie, na przykład teraz zepsułem <laughs> kompletnie. Dobrze. Zobaczmy jeszcze, co mamy dalej. Mamy toolbars. To też nie wiem, do czego służy. Nawet się boję klikać, bo jakoś to odstraszająco dla mnie wygląda. I reset window layout, czyli układ okienek nam się resetuje. Domyślnie wygląda tak. No i ja właśnie z takiego korzystam układu. Scripting nam jest niepotrzebny podczas robienia mapy. Tam tylko czasem zaglądamy. No i help. No tutaj to już nie muszę tłumaczyć. Mamy pomoc elektroniczną i odnośnie Giants Editora tutaj mamy twórców wypisanych i datę publikacji danej wersji. Czyli w tym momencie ja pracuję na wersji 5.0.3.
Dobra, to tyle w tym poradniku. W kolejnych poradnikach ruszymy już w coś bardziej praktycznego, coś, co będziecie mogli już zacząć robić pierwsze kroki w tworzeniu mapy, no bo na razie no to lecimy teorię po prostu. No ale bez teorii nie ma praktyki, bo co mielibyście zrobić, gdybyście nie wiedzieli, co, czym zrobić i jak to zrobić i gdzie to znaleźć. Także dzięki serdecznie za uwagę. Do usłyszenia na kolejnym poradniku. Mam nadzieję, że zostawicie jakiś komentarz i łapkę dacie, będziecie mnie wspierać w tych poradnikach, ewentualnie jakieś moje niejasności bądź pomyłki będziecie poprawiać i tak dalej, i tak dalej. Tyle z mojej strony i do usłyszenia w kolejnym poradniku. Na razie.